Szanowni Państwo, drodzy leśnicy, to ogromny zaszczyt gościć Państwa na tak znakomitej uroczystości w murach Ministerstwa Środowiska. Środowiska, które jest przecież tak ściśle związane z lasami. Lasy i to wszystko, co ze sobą niosą, to ogromny etos, to ogromne dobro, to to wszystko, co chroniło Polskę przez lata, gdy przychodziły ciężkie czasy.
Trzeba powiedzieć jedno. Zarówno kombatanci, leśnicy są jednym z najlepiej zorganizowanych, najbardziej aktywnych środowisk kombatanckich. A z drugiej strony opieka, jaką są otaczani przez Ministerstwo Środowiska, Dyrekcję Generalną Lasów Państwowych, Nadleśnictwa, parki, wszystkich Państwa, którzy mają związek z tym wielkim polskim skarbem, jakie są nasze lasy, jest opieką, która może stanowić wzór i przykład.
Złoty medal za zasługi dla obronności kraju. Pan Alfred Hałasa.
Być wyróżnionym medalem Pro Memoria to jest wielki zaszczyt, wielki honor. Jeszcze raz w imieniu wszystkich wyróżnionych, tych, którzy pamiętają o tych, którzy odeszli, serdeczne podziękowania.